Znasz to uczucie? Ktoś wchodzi do twojego życia i wydaje się być idealny. Rozumie cię bez słów, kończy twoje zdania. Zawsze wie, co powiedzieć, by ukoić twój ból. Czujesz, że wreszcie spotkałeś bratnią duszę. A potem powoli, niemal niezauważalnie, coś się zmienia. Ta sama osoba, która leczyła twoje rany, teraz zdaje się w nie celować z chirurgiczną precyzją. Twoje najgłębsze lęki stają się tematem żartów. Twoje marzenia są subtelnie podważane. Czujesz się zdezorientowany, osamotniony i zaczynasz wątpić we własne zdrowie psychiczne. Jeśli ta historia brzmi znajomo, być może nie masz do czynienia ze zwykłym toksycznym partnerem, narcyzem czy psychopatą. Być może trafiłeś na najtrudniejszy do wykrycia, najbardziej wyrafinowany typ manipulatora, kogoś, kto nosi maskę empatii, by ukryć duszę drapieżnika. Dzisiaj zdemaskujemy mrocznego empatę. W popularnej psychologii często dzielimy ludzi na empatów, wrażliwych i współczujących oraz mroczną triadę, narcyzów, makiawelistów i psychopatów, którzy empatii są pozbawieni. Ale co jeśli ta granica jest fałszywa? W 2020 roku psychologowie z Nottingham Trent University wstrząsnęli tym podziałem. Odkryli grupę ludzi, którzy posiadali cechy mrocznej triady, skłonność do manipulacji, chłód emocjonalny i egocentryzm, ale jednocześnie osiągali wysokie wyniki w testach na empatię. Jak to możliwe? Kluczem jest zrozumienie, że empatia ma dwie twarze. Pierwsza to empatia afektywna, to zdolność do odczuwania emocji innych. Kiedy twój przyjaciel cierpi, ty również czujesz jego ból. To jest empatia, którą wszyscy znamy i cenimy. Druga twarz to empatia poznawcza. To zdolność do rozumienia i przewidywania emocji innych na poziomie intelektualnym. Wiesz, co ktoś czuje, dlaczego to czuje i jak zareaguje, ale sam tego nie odczuwasz. Jesteś jak genialny analityk danych, a twoim zbiorem danych są ludzkie serca. Mroczny empata to mistrz empatii poznawczej, ale z niemal zerową empatią afektywną. Rozumie twoje emocje lepiej niż ty sam, ale nie czuje ich. Dla niego twoje uczucia to nie więź, to mapa. Mapa twoich słabości, lęków i pragnień, a każda mapa może posłużyć do nawigacji lub do zaplanowania inwazji. Jak więc działa ta inwazja? Mroczny empata nie używa brutalnej siły narcyza ani chaotycznej destrukcji psychopaty.
Jego broń jest znacznie bardziej wyrafinowana. Oto jego kluczowe taktyki. Taktyka pierwsza. Precyzyjne zranienia. Ponieważ mroczny empata doskonale rozumie twoją psychikę, wie dokładnie, gdzie uderzyć. Pamiętasz, jak zwierzyłeś mu się ze swojego lęku przed porażką? Kilka tygodni później, gdy stoisz przed ważną decyzją, usłyszysz subtelną uwagę. Jesteś pewien, że dasz radę? To ogromna presja. Nie chciałbym, żebyś znowu... Wiesz, to nie jest krytyka. To precyzyjnie wymierzony cios w twoją największą niepewność przebrany za troskę. Taktyka druga. Emocjonalny pocałunek Judasza. To jedna z najbardziej okrutnych technik. Mroczny empata potajemnie tworzy problem, a następnie zjawia się jako twój wybawca, by cię z niego uratować. Rozpuszcza w pracy plotkę podważającą twoje kompetencje, a potem przychodzi do twojego biurka, by zaoferować pocieszenie i bronić cię przed anonimowymi oszczerstwami. Ty czujesz wdzięczność, a on zyskuje twoje bezgraniczne zaufanie i poczucie władzy. Taktyka trzecia. Kalibracja twojej radości i smutku. Mroczny empata wie, że kluczem do kontroli jest zarządzanie twoimi stanami emocjonalnymi. Gdy odnosisz sukces, zamiast w pełni go celebrować, wprowadzi nutę niepokoju. To wspaniale, obyś tylko dała radę utrzymać ten poziom. Twoja radość zostaje stłumiona. Gdy jesteś smutna, zamiast pozwolić ci przeżyć ból, będzie go podsycał, mówiąc: masz pełne prawo tak się czuć, to straszne, co cię spotkało, utwierdzając cię w roli ofiary, która go potrzebuje. Taktyka czwarta. Subtelny sabotaż pod płaszczem pomocy. Chcesz zacząć nowy projekt? Mroczny empata zaoferuje pomoc. Będzie twoim największym kibicem, ale jego rady będą naszpikowane wątpliwościami. Świetny pomysł, ale czy rynek jest na to gotowy? A co jeśli konkurencja cię wyprzedzi? Po takiej rozmowie, zamiast czuć się zmotywowany, czujesz się sparaliżowany. Twoja ambicja została ugaszona w imię realizmu i troski. Taktyka piąta. Tworzenie ekskluzywnej więzi przez izolację. Mroczny empata sprawi, że poczujesz się najbardziej wyjątkową osobą na świecie. Będzie mówił, tylko ty mnie rozumiesz, nigdy nikomu o tym nie mówiłem. Ta iluzja wyjątkowości ma swoją cenę. Jednocześnie będzie subtelnie podkopywał twoje relacje z innymi. Twoja przyjaciółka chyba nie ma o tobie najlepszego zdania.
Zauważyłem, jak twoja rodzina na ciebie patrzy. Powoli, ale skutecznie odcina cię od twojego systemu wsparcia, aż zostanie tylko on, twój jedyny powiernik, twój jedyny sojusznik, twój strażnik więzienny. To wszystko składa się na niezwykle toksyczny, dezorientujący koktajl. Jesteś w relacji z kimś, kto wydaje się być twoim największym wsparciem, a jednocześnie czujesz, jak z każdym dniem gaśniesz. To jest właśnie arcydzieło mrocznego empaty. Sprawić, byś dobrowolnie oddała klucze do własnej klatki. Jak więc walczyć z duchem? Jak obronić się przed kimś, kto zna twoje słabości lepiej niż ty sam? To nie jest łatwe, ale jest możliwe. Obrona nie polega na konfrontacji, ale na odzyskaniu własnej percepcji. Krok pierwszy i najważniejszy. Ufaj swojemu ciału i intuicji. Logika cię zawiedzie, bo mroczny empata jest mistrzem racjonalizacji. Ale twoje ciało nie kłamie. Zwróć uwagę, jak się czujesz po spotkaniu z tą osobą. Czujesz się zainspirowany i pełen energii, czy raczej wyczerpany, niespokojny i zdezorientowany. To uczucie emocjonalnego kaca jest twoim systemem wczesnego ostrzegania. Nie ignoruj go. Krok drugi. Zostań szarą skałą. Mroczny empata żywi się twoimi reakcjami emocjonalnymi. Twoja radość, twój ból, twoja złość to dla niego paliwo i informacja. Technika szarej skały polega na tym, by stać się tak nudnym i nieciekawym, jak to tylko możliwe. Odpowiadaj zdawkowo. Nie dziel się swoimi uczuciami. Nie reaguj na prowokacje. Kiedy przestajesz dostarczać danych, ich mapa staje się bezużyteczna, a gra przestaje być interesująca. Krok trzeci. Ustanów twarde granice informacyjne. Mroczny empata używa informacji jako broni. Przestań mu jej dostarczać. Nie zwierzaj mu się ze swoich lęków, marzeń i planów. Stwórz informacyjną dietę. Im mniej o tobie wie, tym mniej ma amunicji. To nie jest nieuprzejmość, to akt samoobrony. Krok czwarty. Szukaj potwierdzenia na zewnątrz. Izolacja to ulubione narzędzie mrocznego empaty. Przełam ją. Porozmawiaj z zaufanym przyjacielem, członkiem rodziny lub terapeutą. Opisz konkretne sytuacje i swoje uczucia. Ktoś z zewnątrz, kto nie jest pod urokiem manipulatora, może dostrzec czerwone flagi, które ty przeoczyłaś.
Usłyszenie „to nie jest normalne” od kogoś innego może być niezwykle uwalniające. Mroczny empata jest przerażający nie dlatego, że jest potworem. Jest przerażający, bo jest lustrem. Odbija twoją własną empatię i wrażliwość, przekształcając je w broń skierowaną przeciwko tobie. Zrozumienie tego mechanizmu jest pierwszym krokiem do odzyskania władzy. Twoja wrażliwość nie jest twoją słabością. To twoja supermoc. Musisz tylko nauczyć się, by nie oddawać jej w ręce tych, którzy chcą jej użyć, by cię zniszczyć. Bo w ostatecznym rozrachunku najciemniejsze miejsca w ludzkiej psychice oświetla nie siła, ale świadomość.